2 tygodnie temu w Wilnie odbyło się przedstawienie Dziadów Adama Mickiewicza w interpretacji Eimuntasa Nekrošiusa i aktorów Teatru Narodowego z Warszawy. Swoimi wrażeniami z tego spektaklu, a także wspomnieniami o dziadach Jonasa Vaitkusa sprzed 28 lat dzieli się Alwida Antonina Bajor.
Nareszcie. Długośmy na to czekali, to znaczy czekaliśmy na Dziady w reżyserii Nekrošiusa, wystawione w Warszawie na deskach Teatru Narodowego. No i teraz w końcu miesiąca, tuż przed Zaduszkami, zawitały do nas do Wilna. Dwa z rzędu przedstawienia zagrane na scenie wileńskiej opery wzbudziły uczucia niejednoznaczne. Uczucia, reakcje, wrażenia, opinie. A że niejednoznaczne, to i należało się spodziewać, a nawet cieszyć, bo dla twórcy tego przedstawienia właśnie o to chodzi. Nekrošius jest architektem przedstawień zbudowanych z mnóstwa bogatych środków artystycznych na rzecz wieloznaczności. Понимай, как хочешь, jak mawiają Rosjanie. No właśnie. Wszystko, co chcesz, można o tym spektaklu powiedzieć, ale nie to, co usłyszałam z osoby, nawet wykształconej. Więcej na takie coś się nie wybieraj, bo jest to spektakl pogański. No, Dziady Mickiewicza są pogańskie. I dobrze, i tak ma być, tak napisał. Dziady wcześniejsze były na Litwie, wystawione pierwszy raz poza polską sceną na mapie w ogóle świata, Europy, jak zwał. To były Dziady Vaitkusa. Wystawione w innym kontekście historycznym, w innych czasach zupełnie, bo wtedy czołgi jechały sowieckie przez miasto i ginęli ludzie pod wieżą telewizyjną. Więc reżyser robił Dziady, jakie są, autentyczne u Mickiewicza, ale znów na swój sposób. Vaitkus zbudował spektakl olbrzymi, barwny zresztą, nawet widowiskowy, z akcentami pogańskimi, pięknymi i rozszerzył jeszcze więcej część trzecią Dziadów, o czym marzył Mickiewicz i widocznie Vaitkus o tym wiedział, bo asystowałam trochę przy tym, byłam na próbach, dużo z nim rozmawiałam, to wiem. Bo poszedł głębiej. Mickiewicz po ukończeniu trzeciej części Dziadów nie mógł się uspokoić, bo chciał kontynuować jeszcze, jeszcze i jeszcze. W międzyczasie napisał Pana Tadeusza, wydałoby się, że już się uspokoił, ale Dziady go prześladowały, czego są ślady właśnie w korespondencjach Ignacego Domejki, a nawet Odyńca, chociaż Odyńcowi może można mniej wierzyć, bo wiadomo, że dużo fantazjował. Chciał jeszcze gdzieś taka jest, gdzieś takie, nawet sama gdzieś czytałam, że trafić mógłby jeszcze Konrad na Syberię i tam się dopiero oczyścił.
Oczyścił z ego, bo widocznie wizja widzenia księdza Piotra jeszcze przez 9 lat mało na niego skutkowała, to znaczy na autora i jego <laughs> Konrada. No nie skończył, niestety zabrakło mu sił. Jeszcze w Lozanie o tym myślał, potem wrócił do Paryża, zaczęły się kłopoty rodzinne i wszystkie inne i tak to zostało. Vaitkus się tej idei uczepił i spektakl zrobił bardzo ciekawie, bo zrobił w jamie orkiestrowej, ogromny, i nazwał to kopalnią soli. Obsada zresztą była znakomita, w roli tytułowej był Masalskis, Valentinas. To był przełom akurat, kiedy pracowałam w prasie, już taka była dezorientacja troszkę, bo to sowieckość jeszcze leciała, tu już nie, to już wyzwoleńcze nuty szły, płynęły. I miałam kłopoty właściwie, kiedy pisałam recenzję z tych dziadów, bo u mnie w gazecie to tak się boczyli na to ojej, ojej, no bo dziady to, a tu Sowieci są, a jak to będzie odebrane? No to poleciałam do katolickiego pisma, do Katalikų pasaulis. I tam się dopiero <laughs> ksiądz jeden, drugi, trzeci lekko wystraszył, speszył, no nie, panie, nie. I raptem jakiś potem ja wychodziłam i taki drobniutki, malutki jakiś książulo, młodziutki taki. W myślach nazywałam go myszeczką. Panie, duokit man tą tekstą, aš dar pakalbėsiu. I on mi potem zaczął dzwonić, panie, jeszcze posiedzieć, ile oni dyskutowali, że to dziady pogańskie, ale to takie ładne. <laughs> Ale jednak ksiądz tam jest. Znani nasi aktorzy. No trzeba dać. I wyszło w Katalikų pasaulis. Świat <laughs> miejscowy był zdziwiony. I ty do Katalikų pasaulis zaniosłeś, oni co zamieścili? Ja mówię, no. I teraz dowiaduję się też, no niestety już za późno się dowiedziałam, już nie zdążyłam po prostu, że to już po zaduszkach, już nie przed zaduszkami. W kościele Bernardynów ksiądz, jak on tam nazywa się, nie pamiętam, znany, oj, wyleciało mi z głowy, zorganizował mszę za duszę zmarłych aktorów, artystów litewskich. O, Julius Sasnauskas. Zorganizował tą mszę w kościele Bernardynów i na zakończenie wielką improwizację wygłaszał Valentinas Masalskis. I pomyślałam, na scenie on był wpleciony w koło Ixiona. O tak się wierciło. Wyobrażacie sobie głową w dół przewracać i wygłaszać wielką improwizację. A potem przypomniałam nagle, myślę, Boże, toż Andrzej Towiański, ten, który tak zbałamucił naszego biednego Adasia, pierwszego olśnienia, nawiedzenia dostał właśnie w kościele Bernardynów. No coś w tym świecie pozadusznym, naddusznym jest.
<laughs> Takie były dziady Vaitkusa. Tu są inne zupełnie dziady i właśnie są dziady antypogańskie Nekrošiusa. Nekrošius jest człowiekiem bardzo religijnym. Z Biblią prawie się nie rozstaje. Czego świadectwem była i Księga Hioba, i zresztą nie tylko Księga Hioba, bo i wcześniejsze jego spektakle dopatrzyć się można było tych akcentów. Wiedziałam, że Teatr Narodowy wahał się przez pewien czas, czy zaprosić Vaitkusa do wystawienia Dziadów, czy Nekrošiusa. No ale skoro Vaitkusa już dziady były i w Warszawie były prezentowane, między innymi też na scenie Teatru Operowego, chcieli widocznie coś nowego spróbować z Nekrošiusem i uważam, że zrobili dobry wybór, bo to są zupełnie inne dziady. Nie można mówić, że są lepsze czy gorsze. Krańcowo różne. A antypogańskie, rzecz ciekawa, bo zrobione z ogromnym ładunkiem artystycznej perwersji. Wieloznaczność choćby w takim bocianie, powiedzmy, też bohater, nie? Kim jest bocian? Bocian ma znaczenie wieloznaczne, wystarczy zajrzeć do słownika symboli. Ptak z podziemi, ptak nocy, ptak, który się żywi gadami, żabami, wszystkim, co tkwi w błocie, w bagnach gdzieś. A jednocześnie zwiastun narodzin, zwiastun wiosny. Dzieci przynosi. <laughs> Przez komin kiedyś. Nawet kominiarzami zwali przed wojną robotników, którzy jeździli gdzieś tam na pracę, daleko od miejsca swego zamieszkania i co tydzień autokary, to było przed wojną, wieźli robotników do domu na tak zwany odpoczynek, a właściwie produkowanie dzieci, bo przez tydzień żon nie widzieli. I to byli kominiarze. No ale to tak dygresja. Więc ten bocian to rzecz ciekawa, że on jest to właściwie centralną postacią, otoczoną jeszcze, <laughs> jeżeli o rekwizyty chodzi, główkami maku. Mak wiadomo, jakie ma działanie na człowieka, usypia. Jesteśmy wszyscy senni. I właściwie scena otwiera się od razu od główek, od makówek, głowy maku. Też wieloznaczność, bo mak jest drobniutki, jego trudno zliczyć i jest ich dużo ziarenek, też ich nie przeliczysz. A jedno co znaczy? Kiedyś uczestniczyłam na próbie u Nekrošiusa, kiedy wystawiał, pamiętam, Wujaszka Wanię Czechowa. I dziwiłam się, on miał zgraną trupę, bardzo zgraną tą w litewskim teatrze młodzieży. Oni wyczuwali jego po prostu. Było każde skrzypnięcie podłogi, każde, a u Czechowa szczególnie to jest ważne. Każdy jakiś najdrobniejszy zdawałby się, marny jakiś rekwizyt, jakaś etażerka. Tam był konfesjonał. Pamiętam, jak Sonia się spowiadała, to było niesamowite przed tą etażerką.
Prostych rzeczy zbudowana znowu wieloznaczność. I raptem pamiętam, coś mu tam zabrakło, jakiś melodii, jakiegoś dźwięku, no coś tam znajdźcie, coś tam będzie. Komuś tam do głowy przyszedł chór niewolników z Nabuchodonozora. Oni tak to pięknie zaśpiewali nagle. On mówi, o, to włączymy. To wspaniale pasowało do spektaklu. I tu raptem też znajdujemy arię Komandora z Giovanniego. Raptem wpadają <laughs> nad pięknym, mądrym Dunajem. Skąd niby wszystko się układa, cały świat się obraca, wszechświat, świat. Ludzie rzeczywiście autentycznie żywi podziemnie, a w sumie to wszyscy jesteśmy duchami gdzieś tam chodzącymi, bo lada moment możemy każdy wpaść do swego dołka. I jednym z elementów scenografii, zresztą scenografię muszę powiedzieć udatną oczywiście, w porozumieniu z tatą <laughs> zrobił syn Nekrošiusa, Mariusz, i żona Nadzieżda Gultiajewa. Oni się tam podzielili kostiumowo i plastycznie. A rzecz ciekawa, że <laughs> w tle pojawia się zarys pomnika Mickiewicza, tego, którego już nasze pokolenie nie zna. Znamy ją tylko z rysunków. Rzeźba Pronaszki, która stała na brzegu Wilni, Mickiewicz. Wilnianie tego Mickiewicza, ówcześni Wilnianie przedwojenni, bardzo źle odebrali. Całkiem niezły był pomnik, bo to tak w stylu modern. Ale to wtedy jeszcze nie wchodziło, my jesteśmy zawsze tradycyjni, parafialni do końca. Pamiętacie chyba Państwo, ja to zacytuję, bo to tak dla zabawy trochę. W jednym z wileńskich szopek na ten temat śpiewał fantastyczny dziad. Jak zalała Wilnia ta haniebna powódź, nie miał gdzie ja biedny swoje tranty schować. Popłynęli Wilniu różne fatałaszki. No jak na złość został Mickiewicz, proniaszki. Nie zmocuje jego ni piorun, ni woda, kryzys jego nie tknie ta przeklęta kłoda. Niesamowita szarość spektaklu, zdawałoby się monotonia, ona współgra z całą atmosferą spektaklu. No i zastanowiło mnie, <laughs> kiedy aktorzy wkładają do skrzynki jaja. Podobno to są strusie, ale dlaczego strusie nie wiem, no bo może nie mieli jaj bocianich. Z napisem na Wilno. No i co my mamy robić teraz z tymi jajami? Czy wybrać wariant żyć tak życiem zwiastuna ciągle i wiosny, płodzić dzieci ciągle, czy wariant jeszcze Chrystusowy, bocian może być Chrystusem. Zmartwychwstanie. Coś nam Warszawa przez Nekrošiusa, Litwina tutaj proponuje. I taki szczegół niezauważalny. Ja siedziałam daleko w rzędzie, nie blisko. Ktoś siedział blisko, dobrze widział, przyjrzał się temu. Ktoś nawet nie zauważył. Mnie potem pytali, co z tymi jajami? Mówię, nie wiem, <laughs> zapytajcie reżysera. <laughs> Cieszyć się trzeba, że to przedstawienie trafiło, że jest fantastyczny spektakl, naprawdę. Są niektóre dłużyzny, może za dużo. Dobra rola główna jest Małeckiego. Tak, księdza Piotra eksponowana i większość trupy aktorskiej. Ja byłam na drugim przedstawieniu, myślałam się, że oni może byli zmęczeni już lekko po pierwszym, bo to jest bardzo męczący dla artystów spektakl. Ciekawe rozwiązanie było z tymi dziećmi księdza, które też były duszyczkami i autentycznymi, i prawdziwymi, i rzeczywistymi. I w końcu mogły być też tak zwanymi orbsami. To są takie duszyczki, chyba jak litewski może Kaukaz nasz tutaj, czy coś w tym rodzaju, które tuż wychodzą z nas, kiedy umieramy. Tak było podobno nad trumną marszałka Piłsudskiego w maju. Polecam, już nie polecę teraz każdemu ten spektakl, polecam, kto będzie w Warszawie. Warto obejrzeć, naprawdę. Ja bym jeszcze raz się na to wybrała, mimo że trochę mnie było uciążliwe. Niektóre sekwencje może były przedłużone, no ale trudno. Nekrošius kocha się w takim rozbujaniu. Wolno mu, bo to jest jednak mistrz bardzo wysokiej klasy.